Od początku wojny rosyjska propaganda przekonuje nas, że sankcje nie działają i faktycznie Rosja potrafi okrężnymi drogami sprowadzać zachodnie towary i wysyłać w świat ropę naftową. Jednak nigdy pełna blokada handlowa nie była celem sankcji i prawdopodobnie po prostu nie była możliwa. Prawdziwym celem było ograniczenie rosyjskich możliwości zarabiania pieniędzy i finansowania wojny. Oczywiście widzimy, że na końcówkę czwartego roku wojny Rosjanie wciąż jeszcze mają wystarczająco wiele pieniędzy, by tę wojnę kontynuować ale nie mają ich wystarczająco dużo, żeby tę wojnę wygrać. Widzimy w tej chwili rekordowy deficyt rosyjskiego budżetu, widzimy rekordowe koszty obsługi długu, widzimy recesję w gospodarce i widzimy także regularne Podnoszenie podatków. Zresztą mówię tutaj i o tych jawnych podatkach, na przykład od początku przyszłego roku wzrośnie u nich odpowiednik naszego VAT-u, ale są też podatki ukryte, na przykład masowe i wysokie kary dla przewoźników drogowych, które sprawiają, że wiele rosyjskich firm transportowych ma bardzo poważne problemy finansowe. Od końcówki zeszłego roku Rosja bardzo aktywnie emituje ruble, po prostu drukuje pieniądze, choć oczywiście to nie ma formy takiego fizycznego druku. Te środki im się kończą. Oczywiście tak długo, jak ich społeczeństwo będzie zdolne do wytrzymywania trudności, ta wojna może trwać, ale nie mogą jej wygrać, jeśli nie będą mieli za co. A między innymi, choć nie tylko, przez sankcje nie mają i nic nie wskazuje na to, żeby w najbliższym czasie mieli pieniądze, żeby tę wojnę wygrać.